Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Mateusz Pławski, redakcja portalu Kresy kropka p l. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan profesor Andrzej Zapałowski, historyk, specjalista od spraw bezpieczeństwa oraz radny miasta Przemyśl. Witamy Pana serdecznie, panie profesorze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie dekomunizacja, a być może momentami zjawisko przybierające, zja-, przybierające wygląd depolonizacji. Powiemy sobie o usuwaniu pewnych miejsc upamiętnień, które upamiętniają chociażby polskich milicjantów oraz żołnierzy Ludowego Wojska Polskiego, którzy bronili polskiej ludności przed bandami U P A. Powiemy sobie o tym procederze, który, no nie oszukujmy się, powinien i słusznie budzi, budzi szerokie kontrowersje. Ja tylko przypomnę, że nasz portal funkcjonuje dzięki Państwa wpłatom. Na dole ekranu pokazał się nasz numer konta. W opisie filmu znajdą Państwo linki do naszych profili na PayPalu i DotPay. Przypominam także o możliwości przekazania jednego procenta podatku na Fundację Kompania Kresowa. Również odpowiedni, odpowiednie dane w opisie filmu oraz na dole ekranu. No właśnie, panie profesorze, dekomunizacja czasami przybiera postać wręcz depolonizacji. Chociażby w ostatnim czasie komentował pan tego typu zdarzenia dla naszego portalu. No właśnie, jak to się odbywa, jakie przypadki tutaj możemy wskazać i z czym tak naprawdę mamy tutaj do czynienia?
Tak naprawdę intencją ustawy dekomunizacyjnej było usuwanie z polskiej przestrzeni publicznej elementów w formie materialnej, które w jakiś sposób propagowały ustrój komunistyczny i po prostu treści, które on w sobie niesie. I tutaj doszło do głębokiego wypaczenia w ogóle moim zdaniem idei ustawodawcy, a do tego jeszcze doszło do sytuacji, w której wiele działań jest wbrew polskiemu prawu, które po prostu zastosowano w opiniach Instytutu Pamięci Narodowej. Ja tylko przypomnę, że opinia historyka jakiegokolwiek Instytutu Pamięci Narodowej nie jest aktem prawnym. Jest to opinia, która uzasadnia pewne rzeczy, ale ona nie stanowi prawa. A tutaj doszło do sytuacji, gdzie w wielu wypadkach doszło do nadinterpretacji prawa, które poprzez wydanie decyzji prawnej okazały się, że to nie Sejm, Senat, prezydent stanowią prawo, tylko jakiś urzędnik w swojej opinii. I doszło do w ten sposób wielu skandalicznych sytuacji. Na czym one polegają? Mianowicie na przykład w Lesku na pomniku poświęconym milicjantom, a nie milicji. Ja tutaj jeszcze jedną istotną kwestię poruszę. Po pierwsze, samo słowo milicjantom czy żołnierzom odnosi się do osób, a nie do ustroju, czy nie do formacji. To jest tylko stwierdzenie, że on był po prostu dan żołnierzem, funkcjonariuszem, tak jak mówimy, żołnierze Armii Amerykańskiej, Armii Radzieckiej.
Dokładnie.
Po prostu to nie niesie za sobą konotacji związanych z tym, że po prostu określenie kogoś, kim był, po prostu jest propagowaniem komunizmu. A tak w opinii niektórych historyków I P N-u to zostało ujęte, co jest elementem skandalicznym. Kolejna rzecz, mianowicie na przykład właśnie na tym pomniku w Lesku był bardzo piękny orzeł. Orzeł, który w opinii historyka I P N-u został określony jako symbol komunizmu i władzy ludowej, ponieważ nie miał korony. No bardziej absurdalnego już uzasadnienia to po prostu no, nie spodziewałbym się nawet po uczniu szkoły podstawowej, gdyż orzeł jest symbolem państwa polskiego od tysiąca lat, po pierwsze. Po drugie, orzeł bez korony jest w herbie województwa mazowieckiego, wielkopolskiego, w wielu herbach innych miast. Po prostu skala absurdu była porażająca, ale ten absurd się zmaterializował w ten sposób, że wydano decyzję poprzez opinię I P N-u, która trafiła do wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego, a ten burmistrzowi Leska wydał opinię, że należy odciąć tego orła od pomnika, z pomnika. Ja się tutaj pytam, czym się różni orzeł na setkach polskich pomników w Polsce bez korony od tego w Lesku? Przecież na Podhalu, na, na pomniku ognia jest także orzeł bez korony. Czy na przykład w Inowrocławiu na pomniku powstańców wielkopolskich jest bardzo piękny piastowski orzeł, dużo bardziej zbliżony do tego, który na czapkach nosili żołnierze którzy szli ze wschodu do Polski. Więc skala absurdu była i jest w tym wypadku porażająca. Ale po prostu już pewną czerwoną linię przekroczono w przypadku pomniku w Łubnym, gdzie ponad trzydziestu żołnierzy Wojsk Ochrony Pogranicza zostało po prostu zamordowanych przez ukraińską powstańczą armię. I tam ściągnięto symbol orła piastowskiego, symbol Orderu Krzyża Grunwaldu, który był przyznawany nie za walkę o komunizm, tylko za walkę z Niemcami, nazwiska, oddzielną tablicę z nazwiskami żołnierzy, którzy zginęli i na dole informacja, że żołnierzom K B W, W O P i Wojsku Polskiemu, którzy zginęli. Na czym polega prawny absurd tego wszystkiego, po prostu, który może mieć bardzo daleko idące konsekwencje w przypadku procesów sądowych. Po pierwsze, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rząd nowy, Sejm, Senat, przyjął sukcesję prawną po okresie P R L-u, czyli pełną sukcesję prawną i to zarówno w odniesieniu do wojska, jak i do milicji. Nie ma tutaj znaczenia, że zmieniono nazwę z milicji na policję, ponieważ nikt w polskim prawie nie uznał, że Wojsko Polskie w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do osiemdziesiątego dziewiątego było od-, organizacją zbrodniczą działającą przeciwko państwu polskiemu. Czy też milicja była organizacją zbrodniczą działającą przeciwko państwu polskiemu. Czyli ma pełna sukcesja prawna. Druga sprawa. Przecież w czterdziestym piątym roku mocarstwa światowe uznały, że rząd w Warszawie, rząd komunistyczny, jest jedynym legalnym rządem, y, po prostu Polski. Czyli cofnęły wypowiedź, y, y, legalność rządowi polskiemu na uchodźstwie. I zgodnie z prawem międzynarodowym, y, po prostu Wojsko Polskie, y, tak zwane ludowe, od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było siłami zbrojnymi Rzeczypospolitej Polskiej, bo taka nazwa była do, y, y, pięćdziesiątego drugiego roku i po prostu w tej chwili uznawanie, że legalny w, w świetle prawa międzynarodowego, legalne siły zbrojne polskie są organizacją komunistyczną i należy nazwy i osoby dekomunizować, jest absurdem prawnym. Jeżeli już m-, m-, chcemy mówić w sensie prawa międzynarodowego o tym, że tak zwane Ludowo Wojsko Polskie działało, y, można powiedzieć, że było częścią sił zbrojnych Armii Czerwonej, to są lata tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, kiedy był uznawany przez większość świata legalny polski rząd na emigracji w Londynie. W momencie odcofnięcia rządowi uznania i uznania tak zwanemu rządowi warszawskiemu, w tym momencie siły zbrojne Rzeczpospolitej Polskiej w postaci Wojska Polskiego, ja przypomnę, że Wojska Obrony, Ochrony Pogranicza, K B W było częścią sił zbrojnych, niezależnie, że w różnych okresach podlegało na przykład Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, to było Wojsko Polskie do osiemdziesiątego dziewiątego roku. I po przyjęciu, tak jak mówiłem, sukcesji prawnej przez obecny, no, Rzecz, Rzeczpospolitą Polską po dziewięćdziesiątym roku, po prostu doprowadziło do tego, że Wojsko Polskie, niezależnie od formy, od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jest Wojskiem Polskim, pełna sukcesja prawna. Więc ściąganie z pomników nas, symboli Wojska Polskiego jest po prostu nie dekomunizacją, tylko jest elementem depolonizacji, zwłaszcza w przypadku Bieszczad.
Tu jest chyba taka wyjątkowo jaskrawa sytuacja, to jest pomnik w rejonie Nakła, który jest poświęcony milicjantom zmagającym się z bandami U P A, które to bandy U P A w tym regionie w ogóle współpracowały z Armią Czerwoną w jakimś zakresie, więc to jest chyba taki najbardziej, najbardziej jaskrawy przykład też, też prawdopodobnie niekompetencji, niekompetencji ludzi, którzy, którzy, którzy ten, y, przeciw temu pomnikowi jakieś działania podejmowali. No ale właśnie, ja tutaj chciałbym przypomnieć, że pan profesor jest też członkiem Komitetu Ochrony Pamięci i Męczeństwa. I właśnie, pan profesor zarzucił, że chociażby wspomniany wcześniej doktor Piotr Szopa w ogóle nie konsultował z resztą komitetu ewentualnych jakichś swoich wskazań co do poszczególnych monumentów, jakichś wskazówek co do, co do działań. Czyli tutaj też te, też te wewnętrzne nieprawidłowości jakieś, nie?
Zrobiono w ten sposób, że wszystkie nowe upamiętnienia, które budowano na Podkarpaciu, wszystkie, część, bo też były takie, o których nas nie informowano, po prostu wchodziły na, do planu pracy Rady i myśmy je rozpatrywali. Ale o wszystkich pomnikach, które podlegały tak zwanej ustawie dekomunizacyjnej, według tego urzędnika, mówię według tego urzędnika, bo one nie podlegały, Wszystko działo się poza naszymi plecami jako członków Rady, a myśmy się o wszystkim do, dowiadywali z protestów ludzi w prasie. I to, to nas stawiało w wyjątkowo niekorzystnej sytuacji. Dlaczego? Bo ja z prasy się dowiaduję, są zdjęcia, że się odcina orła, na przykład w Lesku. I jeszcze ponad około roku temu, jak było ostatnie posiedzenie komitetu przed kowidem, bo później już nie organizowano posiedzeń, zrobiłem, no nie, nie ukrywam, dużą awanturę o to na komitecie, że po prostu są to rzeczy skandaliczne, niedopuszczalne. Później, po paru miesiącach, jak dotarłem do opinii historycznej dotyczącej tego wszystkiego, to po prostu no, skala prostactwa warsztatu historycznego, infantylizmu po prostu uzasadnienia mnie poraziła. Mnie poraziła, bo po prostu znam w Instytucie Pamięci Narodowej wielu wspaniałych historyków, niezwykle merytorycznych ludzi. Nie wiem, kto tą opinię robił, bo została podsunięta jakiemuś urzędnikowi wyższego szczebla do podpisania, ale była porażająca. Że powiem tylko krótko. Pierwsza rzecz. Orzeł bez korony to jest symbol komunizmu i okupacji Polski. No, skala absurdu, tak jak mówiłem, jest porażająca. Druga rzecz. Krzyż Grunwaldu jest elementem komunizmu. Ja przypomnę, że inspira- inspiracje do powstania tego krzyża wyszła ze środowisk komunizmu, komunistycznych w okresie okupacji, ale został ten order przyjęty jako order nadawany za męstwo w walce z Niemcami. Czyli po prostu za walkę z Niemcami, tak samo jak w tym samym okresie nadawano ordery Virtuti Militari, czy Krzyże Walecznych, oczywiście przez ówczesny rząd w Warszawie. I po dziewięćdziesiątym roku zlikwidowano po prostu ten order jako order, który się nadaje, ale nigdy nie było żadnego aktu prawnego sugerującego, że ten order był symbolem komunizmu i był nadawany za walkę o komunizm. Wprost było napisane za walkę z Niemcami po prostu w czasie drugiej wojny światowej i okresie powojennym. Więc ściągnięcie tego orderu po prostu było no, hańbiące, bo czym się różni śmierć na polu y, bitwy żołnierza z Niemcami, który dostał Virtuti Militari, Krzyż Walecznych czy Order Grunwaldu? Taki dostał i, i za swój wysiłek.
Kolejna rzecz.
Mhm.
Już kończę. Kolejna rzecz. Mianowicie całe uzasadnienie dotyczyło, że po prostu Wojska Obrony Pogranicza, K B W to były, czy w ogóle Wojsko Polskie to były organizacje komunistyczne. W ogóle na tym pomniku nie było po prostu czegoś takiego. Było napisane tylko żołnierzom K B W, W O P u i Wojska Polskiego. Żołnierzom, a nie y, pomnik ku czci K B W, y, W O P u i tak dalej. Czyli kolejny po prostu no, absolutna no, katastrofa, jeżeli chodzi o warsztat historyka, opinia, y, która stała się, można powiedzieć, aktem prawnym.
To jest właśnie, to jest ważne, co pan profesor tutaj podkreślił, że to jest, są pomniki, miejsca upamiętnień konkretnych osób, konkretnych żołnierzy, konkretnych milicjantów, którzy, którzy walczyli, którzy chronili polską ludność przed, przed bandami U P A, a nie całych formacji, o czym bardzo często się zapomina. Znaczy zapominają te osoby, które, które właśnie postulują likwidację takich upamiętnień. Ale ja chciałem jeszcze dopytać o tę odpowiedź I P N-u, dlatego że I P N tutaj sugeruje z kolei oświadczenie z lutego bieżącego roku. I P N sugeruje, że tak naprawdę doktor Piotr Szopa nie ma z tym nic wspólnego, że to jest kwestia działań podejmowanych przez samorządy i przez wieczystych dzierżawców poszczególnych miejsc, na których znajdują się te upamiętnienia. No właśnie, skąd taka wypowiedź pana profesora zdaniem ze strony, skąd taka odpowiedź ze strony I P N-u? Manipulacja czy, czy, czy jakieś nieprawidłowości? No właśnie, jakby się pan profesor do tego odniósł?
U- uważam, że to jest y, po prostu bezczelna odpowiedź, na czym polega po prostu skandaliczność tej odpowiedzi. To mianowicie Biuro Udostępnień każdego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej sporządziło wykaz pomników, które powinny podlegać dekomunizacji. Następnie y, sporządziło opinie historyczne, które zostały przesłane prawdopodobnie do Warszawy i Warszawa skierowała zgodnie z ustawą je do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego nakazującego rozbiórkę. I pod groźbą kary burmistrzowie, wójtowie czy też osoby prywatne musiały ściągać te elementy. Czyli inspiracja prawna do działań określonych wyszła z każdego biura upamiętnień. Więc po prostu wykręcanie się w tej chwili, że ktoś nie miał z tym nic wspólnego, Powiem inaczej, skandaliczna niekompetencja niektórych ludzi, która została wrzucona w tryby prawne w formie opinii i wskazania, doprowadziła do skutków, że właściciele gruntów, na których stoją te pomniki, zostali zmuszeni do takich działań. To jest po prostu rzecz nieprawdopodobna, żeby jeszcze w ten sposób wykrętny to tłumaczyć.
A ja mam pytanie, zdaniem pana profesora, tak, tak zupełnie już szukając pierwotnych przyczyn tego stanu rzeczy, czy ludzie, którzy, którzy właśnie chcą likwidować tego typu upamiętnienia, czy to właśnie jest głównie niekompetencja, czy są to jakieś kwestie związane z tym, że aż za bardzo zapędzili się, powiedzmy, w tej dekomunizacji i aż do przesady chcą w taki jaskrawy sposób właśnie działać? Jak pan uważa, panie profesorze? Co jest tu, tu, tu tym, czy może jakieś właśnie proceduralne też problemy, czy może brak, brak kontroli ze strony struktur terenowych w przypadku takiego I P N-u? Co by pan wskazał jako taką główną przyczynę i główny motyw tego typu działań? Czy właśnie niekompetencja, czy może coś, coś innego?
No, dwie, może trzy takie przyczyny. Pierwsza podstawowa, chęć wykazania się i robienia kariery politycznej. Dwa, niekompetencja i naciąganie faktów do tego, żeby się pokazać. I tak naprawdę może w tych dwóch elementach zawarłem wszystko. Tak naprawdę nikt roztropny, rozsądny nie podjąłby takich działań, ponieważ nawet na stronach I P N-u jest okólnik prezesa I P N-u, który został wydany w odniesieniu do problemu związanego z pomnikiem drugiej Armii Wojska Polskiego, żołnierzy, przepraszam, drugiej Armii Wojska Polskiego, który stoi do dzisiaj w Poznaniu. I ten okólnik mówił, że gdyby był to pomnik drugiej Armii Wojska Polskiego, to podlega on dekomunizacji. A ponieważ jest to pomnik żołnierzy drugiej Armii Wojska Polskiego, nie podlega dekomunizacji. Ten okólnik od dwóch lat wisi na stronie głównej I P N-u. A tutaj urzędnicy, bo ja to bardziej już ich określam jako urzędników, a nie historyków, po prostu dekomunizują pomniki żołnierzy Wojska Polskiego, po pierwsze, po drugie milicjantów, ponieważ przez analogię, czyli to nie są pomniki milicji, tylko milicjantów. I, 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 i tutaj poka- jest pokazana skala niekompetencji. Ja jeszcze raz powiem, ten, ten problem, z którym mamy do czynienia w sprawie pomnika w Łubnym, ponieważ tam odnaleźli się krewni tych osób, którzy byli na pomniku, czyli jeżeli rozpoczną się procesy sądowe, administracyjne, ponieważ te osoby mają interes prawny w tym wszystkim, doprowadzą, mogą doprowadzić do sytuacji, gdzie nie, nie będzie mowa tylko i wyłącznie w procesach sądowych o kwestii likwidacji tego pomnika, ale w ogóle o to ktoś może sięgnąć dużo głębiej. Po pierwsze, czy Wojsko Polskie, niezależnie od formy, K B W, W O P i tak dalej, czy też Milicja Obywatelska, była legalną organizacją w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do osiemdziesiąt dziewięć. Oczywiście jest, to jest bezsprzeczne. Dwa. Czy Rzeczpospolita Polska po dziewięćdziesiątym roku przejęła sukcesję prawną i uznała te organizacje za legalnie działające? Oczywiście tak. Więc na jakiej podstawie ktoś dzisiaj może podnosić, że to były organizacje czy też instytucje nielegalne działające przeciwko państwu polskiemu, jeżeli państwo polskie przejęło całą sukcesję? Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie akty rządu emigracyjnego w Londynie wydane po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie są w Polsce honorowane w systemie prawa polskiego, jeżeli nie były potwierdzone później po dziewięćdziesiątym roku ustawami. One są honorowane, ale nie są y, y, po prostu dorobek rządu polskiego na emigracji po czterdziestym piątym roku nie został implementowany do systemu prawnego jako całości, a został implementowany y, po prostu okres Rzeczpospolitej Polskiej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do pięćdziesiątego drugiego i Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim do osiemdziesiątego dziewiątego. Więc po prostu tutaj ktoś może wywołać znacznie poważniejszy problem, ponieważ jeżeli sądy zaczną w ten sposób orzekać, okaże się, że setki decyzji I P N-u różnych może okazać się nieprawomocne i różni ludzie mogą je podważać. Tutaj I P N po prostu poprzez nadgorliwych urzędników wszedł na bardzo cienką linię prawną. Jeszcze raz powtarzam, w Polsce nie urzędnik jakikolwiek, w tym I P N-u, po prostu poprzez opinię historyczną kreuje prawo, tylko prawo kreuje Sejm, Senat i prezydent Rzeczpospolitej. I w systemie prawnym funkcjonuje to, co po prostu zostało do niego uznane, zaimplementowane i uchwalone, a nie po prostu to, czy ktoś ma taką czy inną opinię. Więc ta opinia na przykład pomnika w Łubnym ma bardzo głęboką niekompetencję prawną. Ja już nie mówię o kwestiach historycznych, ale prawnych. I jeżeli I P N wywoła sądowe batalie w tym względzie i będą precedensy, to, to konsekwencje będą bardzo daleko idące.
Mhm. No właśnie, a tak jak pan profesor powiedział, bardzo często u, u podłoża tych działań leży właśnie chęć, chęć robienia kariery politycznej i chęć wykazania się tą, tą pewnego rodzaju nadgorliwością. Bardzo panu dziękujemy, panie profesorze. Naszym i państwa gościem był pan profesor Andrzej Zapałowski, historyk, ekspert od spraw bezpieczeństwa oraz radny miasta Przemyśl. Bardzo jeszcze raz panu dziękujemy. Ja tylko państwu przypomnę, że nasz portal funkcjonuje dzięki państwa wpłatom. Na dole ekranu znalazł się nasz numer konta. W opisie filmu znajdą państwo linki do naszych profili na PayPalu i DotPay. W opisie oraz na dole ekranu pojawi się także, mm, pojawią się także dane y, umożliwiające wsparcie jednym procentem Fundacji Kompania Kresowa. Jeszcze raz panu dziękujemy.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Kolejne rozmowy już wkrótce.